Cześć, tu anterth i zapraszam na dalszy ciąg gry w Slender's Woods. To jest pan Matthew. And this place is dead end. There's no one here and there's no working phone. God damn it, I'm practically trapped in this forest. Tried to get over the fence on the way to the mansion, but the creature immediately appeared on the other side, waiting for me. It's everywhere and it will not let me escape. I constantly look back to see if it's there. It also seems that the more I look at it, the more painful my headache become. What the hell is happening to me, for fuck's sake? I can't hide anymore. I will kill this thing. Oh. Oh, <laughs> I'm going to the sawmill. There's gonna be some kind of weapon or chainsaw at least. I will kill that abomination, even if it's the last thing I ever do. Czyli potrzebuję jakiegoś łomu. Tak? Fajny obrazek. Co to kurwa jest? To piosenka o Slenderze. Nie wiem, czy do tej chaty on też może wejść, czy nie. O. Coś znalazłem. Nie przeczytałem co to, ale nieważne. Obrazy mają zajebiste tutaj. Nie ma co. Coś się dobija? O! A! O kurde. Coś się dobiło. Mogę wyjść? Nie. No dobra. Tutaj chyba byłem. O, jest zegar. Ale chyba nie ten. Coś pyka? Coś się otworzyło. A coś było zamknięte? Może to było zamknięte? O.
No chyba sobie jaja robisz. Czemu ja chcę tutaj wejść? Ten łom? Nie pamiętam drogi z powrotem. Chyba tędy. Wow. Jest, udało się. Nic mnie nie zaatakowało. No to idziemy. Nie pamiętam, gdzie był ten sawmill. Po prostu przed siebie. Kiedyś to znajdziemy. O, chyba koło construction site. Tam to było. Więc najpierw musimy... To może to. O, chyba tak. Albo nie. No tak, to to. A tutaj niczego nie ma. Wow. No. Jezu. Czemu musiał stać? Co się w ogóle otworzyło? Dobra. Teraz spokojnie. Idziemy tą samą drogą. To było bardzo blisko. O dziwo. Najwidoczniej ta mapa nie jest taka wielka, jak się wydaje. Tylko po ciemku wszystko wygląda na takie jakieś tajemnicze. Ale jest ciemno jak w dupie. O. Kurde, zgubiłem się. Tego wcześniej tutaj nie było. No. Fajnie. Bardzo fajnie. Czyli co, tylko za pierwszym razem trafiłem? Tam, gdzie powinienem? Chyba tutaj najpierw. I później na wschód trochę szedłem. I to było tutaj. Cały czas ścieżką. Dobra. Tylko czemu mi baterie w latarce już siadają?
Tak. To tutaj. Więc otwieram to. Wchodzę tutaj. Biegnę i się te drzwi otworzyły, tak? Tak. Otworzyły się. Ale to się nie otworzyło jeszcze. Jest. No nie, no znowu gdzieś schodzę. Dobra, co mi tam? Idziemy na dół. Jednak nie. To idziemy na górę. To będzie zamknięte. Ian C. Czy to jest podpis twórcy? Tu mi się zajebiście nie podoba. Po co mi paliwo? Jakiś generator? Tu mi nie mogą... Hide inside what? W czym mam się schować? O. Jednak coś tutaj się wydarzyło. Myślałem, że tutaj jest już wyjście. O nie, ta jaskinia jest na północy, tak? I na środku leży klucz, tak? Klucz do tego cholerstwa. No dobra. Czyli idziemy na północ. No, chyba trochę przesadziliście. Nie zdążyłbym przed tym uciec. I do góry.
Teraz tutaj. Idziemy na północ. W każdej chwili gotowi, żeby ruszyć biegiem. No. <laughs> Jeszcze jedna taka akcja i przestanę w to grać. Skrypty, skrypty, skrypty. Może nie chcę, żebym szedł tutaj. Tylko lekko to obszedł bokiem, co? No jak ja mam to niby przejść? What the fuck? I na północ. I tutaj powinna być ta jaskinia, tak? Nie, tutaj jest construction site. Ale zaszedłem dalej niż ostatnio. Jest progres. Nie, źle idziemy. Nie powinniśmy iść na południe. No nie. No. Może w lesie będzie bezpieczniej. Chyba go widziałem. Tuż za moimi plecami był. Ale mogło mi się już tylko wydawać. Cały czas idę na południe zamiast na północ. No. Musiałem sprawdzić, co to jest. Sorry. <laughs> Nie mogłem się powstrzymać. Ta. Noż, ty draniu. Nie no, jestem kompletnie zgubiony. Jeszcze raz. Robimy kółeczko.
Tutaj są pieski. Koniki. Tam chyba powinienem iść. Nie, to jest chata znowu. Cały czas idę na północ. O ty draniu. Siedzisz mi na tyłku. Dobra, odetchnij sobie, póki możesz. Construction site. Po raz kolejny. Nie, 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 nie tam. Latareczka. No chyba sobie jaja robisz. Znowu idę do mojej chaty. Tyle może wystarczy. Ostatnio byłem tutaj, więc może pójdę tym razem w tą stronę. Niestety gra miała awarię, więc będę musiał zacząć wszystko najwidoczniej od nowa, żeby zobaczyć, jak wygląda zakończenie tej gry. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.